No, po, po długiej przerwie wykopeczki. Zobaczymy, co dzisiaj pola przyniosą. Może jakieś złote monety. <laughs> Pokaż ładnie, jakie mamy tereny dziś. Równe. Może coś tu nam dzisiaj wyjdzie. Jakaś, jakaś monetka. Dobra, zobaczymy. Jak coś będzie fajnego, to będziemy pokazywać. A tu jest mój pomocnik, czyli pinpoint, pinpointer. O. <laughs> Ładnie się przedstawimy. <laughs> Dobra. Idziemy dalej. Tu masz sprzęt twój. O. Proszę bardzo. Będziesz, <laughs> będziesz kopać dołki. To mnie coś i plecy bolą. No. Idziemy kopać. <laughs> To co mówisz, że kopiesz dzisiaj? No to jak kopiesz, no to fajnie. Dobra. E, pokażę, na jakich ustawieniach będę chodził z nowym softem. Będzie tu, będzie to ustawienia tak. Prędkość będzie pięć. Stabilność będzie pięć. I to jest ważne teraz. Wyeliminowanie korków. Za dużo też nie może być, bo go spłyci. I zmniejszy się, i zmniejszy się separacja między żelazem a obiektem kolorowym. Więc to taka wskazówka ode mnie. Dobra, idziemy. Następny głęboki sygnałek. trzydzieści dziewięć, czterdzieści trzy. No, dość głęboko. Jakie złoto. Błoto. Jakie złoto, błoto. Fajna ziemia. Fajna ziemia. Co to mamy? <laughs> Co to jest? Nie. Jakiś pin aluminiowy.
Nic ciekawego. Dobra, idziemy dalej. Następny sygnałek osiemnaście. Dużo ludzi pewnie takich sygnałów nie kopie. No ja se, a ja se kopię. <laughs> Nieraz pierścionki wleciały. <laughs> Matka od zegarka. <laughs> Ja mówię. Niby pierdołka, niby ten, ale... No, takie dziadostwo. Ale, ale jest. Dobra. No, ładny sygnałek. dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwa. Lubię takie, bo to może różność, różności mogą być. Łopata się rozwala. <laughs> Trzeba ją będzie poskładać. Przekopała trochę dziury. <laughs> To ma prawo. O. Śmiecioch chyba. No, śmiecioszek. Mhm, śmieciuch jakiś. No, jakiś blaszka jakaś. Ale czasami z takich blaszek się okazuje, że jest coś fajnego. <laughs> Dobra, do następnego. Kolejny sygnałek. trzydzieści. Kolejny sygnałek trzydzieści. Zobaczymy, co to, co to mamy. Może jaka? Tu. O, tutaj. O, monetka. O! Monetka. Ale jaka malutka, ty. O, groszóweczka, panowie, panie. Groszóweczkę my znaleźli. Ale jaki, jaki ładny stan. No i takie, takie wyjścia to ja, to ja rozumiem. Groszóweczka ładnie, proszę bardzo.
Nie wiem, czy tu widać coś? Będzie chyba tu coś widać. Teraz zobaczymy, który rok. V P S zrobię dokładny, bo tu chyba nie, nie będzie widać. Ale groszóweczka przedwojenna jest i to już cieszy. Dobra, do następnego. Kolejny sygnałek. Na sto procent jest tak, tu jest żelazo duże, a tu jest coś na szesnaście. Coś na szesnaście. Nie wykluczam folii. Nie wykluczam foliejki, folijki. O, tu. No, szczepionka na lisy. Do następnego. O, wysoki sygnał, czterdzieści pięć. czterdzieści pięć, zobaczymy co to. Co tym razem. To dość chyba płytko, bo dość taki sygnał wysoki. O, jest. O, koreczek, proszę bardzo. A miało być bez koreczków. O, proszę bardzo, koreczek. Bo wam do kamery pokażę, o, jaki ładny. O. <laughs> Dobra, do następnego. <laughs> No, fajny sygnałek. dwadzieścia cztery. No. dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. Fajny, czyściutki nawet. Może być jaka. Może być jaka monetka, nie? O. Zobaczymy, co to, co to mamy. O, tu. Uuu, drucik. Druciczek. Aluminiowy. Dobra, do następnego.
Ha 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 ha.
Kolejny wysoki sygnał, trzydzieści. No, ale takie mieszane z żelazem coś, o. trzydzieści, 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 ale gdzieś ten sygnałek żelaza gdzieś tam się, gdzieś tam się wkręca. O, łuseczka z wojny. Dobra, do następnego. Kolejny sygnałek wysoki, trzydzieści sześć. Zobaczymy, co to, co to mamy. Tylko pierścionek w częściach. Znaczy nie pierścionek, tylko, tylko kolczyk. Widzisz, tu masz to. Kolczyk. No na pewno kolczyk. <laughs> Ale jaja. Ale biżuteria jest. Ale biżuteria jest. Znalazł, patrz. O, proszę bardzo. Dobra, do następnego. O, bliziutko. Na korka bije. <laughs> Na korka albo na, albo na skarb. O. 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 Piękny złoty polmos. A, proszę zobaczyć. <laughs> Mówię? <laughs> Ja tam wiem, kiedy korek jest. Dobra. Dość głęboki sygnałek. Trochę skacze.
Ale ja na to nie patrzę, czy skaczę, czy nie skaczę. Trzeba kopać wszystko. Użytkownicy, wykrywacze, zapamiętajcie to.
Oj, masz, oj, masz, oj, masz rację.
Numerki to są tylko orientacyjne. I ludzie, którzy chodzą, że ten numerek, tamty numerek zły, <laughs> to zwracają z niczym. <laughs> Taka jest prawda. Nie trafił. Ale ładny guziczek. No, ładny guziczek. Ale jest tak głęboko. Jasny gwint. Dobra, do następnego. Ładny sygnałek. dwadzieścia siedem, o to takie na, na przedwojenne monetki. Pokażemy. Fajna, dobra, do następnego. Patrz, Włóczykij tam idzie. Chyba idzie nam dać jakie złoto, ty. Kolejny fajny sygnałek. No, dwadzieścia dziewięć. Zobaczymy, co to. I chyba też, o, monetka i chyba też groszóweczka. Proszę. Groszóweczka tu. O.
Gratuluję, gratuluję, gratuluję. Piękna moneta.
Oczywiście, że, oczywiście, że groszóweczka. Mhm. Tylko że tu już taka troszeczkę zjechana. Pokażę wam w domu dokładnie co to, jak ją wyczyszczę. No, groszóweczka. Nie będę ją tutaj tarł, bo nie ma sensu. Już dwie groszóweczki na tym polu. Dobra, do następnego. Następny fajny sygnałek. trzydzieści, tym razem trzydzieści pięć i stoi w miejscu. trzydzieści pięć.
O. Trzeba będzie zrobić z tą łopatą chyba. Zobaczymy, co to mamy. Fajny, fajny tu. He, monetka. Ale była głęboko. Patrzymy, co to za moneciek. Same monety. <laughs> No. Ma P R L-ek. Ale już tak zjechany, że nie wiem, co to może być. No, P R L-ek. pięć groszy chyba. Dobra. Do następnego. Operator sprzętu mi tu narzeka, że jej zimno w palce. Trzeba sobie rękawiczki wziąć. <laughs> A tu, a tu z kolei następny fajny sygnał, dwadzieścia osiem. I podejrzewam, że znowu może być groszóweczka. <laughs> Ogólnie powiem wam, że nie szukam na polach, ale te pola są wyjątkowe. <laughs> Dwa kilometry stąd był front. Pierw niemiecki, potem ruski. <laughs> O, jest. Patrzymy, co to. O! Taką bryłkę dać na Allegro, wystawić ją. Nigdy nie patrzone. <laughs> Co jest? Kto kupuje? <laughs> Może zyskać, może stracić. <laughs> Dobra, patrzymy, co to mamy tu. O. No w tym, w tym wypadku by chyba stracił. No, proszę bardzo. Dziadostwo. Wszystko bierzemy, czyścimy pola. Dobra. Do następnego, bo operatorowi sprzętu zimno w ręce. Kolejny sygnałek fajny. dwadzieścia, też dwadzieścia osiem. dwadzieścia osiem, ale ten sygnałek jest troszkę taki delikatniejszy. <laughs> Bardziej soczysty. <laughs> Bardziej na monetę. <laughs> Zobaczymy, co to. A coś malutkiego chyba.
Co to jest? Ja ci się knoc, ty. Gdzie by to był? Powiem ci tak, by to był samorodek złota, to by my to znaleźli, kotek. Patrz. Patrz. Ty masz to samorodek? Ale ja, ale mały. No powiem wam, że po tej aktualizacji jest czuły. Ja cię knoc. Niech zobaczcie. Ja nie mogę. Ja ci. No normalnie ty parę milimetrów to ma. Nie do wiary. A tam subskrybujcie, patrzcie się, jaki piękny. O, subskrybujcie, subskrybujcie kanałek, o. Jaki ładny, o. <laughs> Świeci. Dobra. I kolejny sygnałek. Chyba zagram w totka i, i dam liczbę dwadzieścia osiem. <laughs> Na tym polu same numer dwadzieścia osiem. Pojedziemy potem do tego. Da, nadamy multi, multi, szczęśliwa liczba dwadzieścia osiem. Jakieś dziadostwo. Dobra, do następnego. Jeszcze chwilę chyba pochodzimy i resztę trzeba się brać, bo zimno i ciemno się robi. A na tym terenie, a na tym terenie tu są wilki. <laughs> Jesteśmy blisko takiego pięknego lasu. O. Góry, zobaczymy góry. Może włóczykija tam zobaczymy gdzieś. Może przyniesie nam jakiś worek z monetami.
Ha, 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 ha.
My bez niczego nie wracali.
Wykop sobie.
<laughs> Dobra, do następnego. Kolejny fajny sygnałek. dwadzieścia sześć. dwadzieścia sześć. To dla tych, którzy lubią cyferki. <laughs> dwadzieścia sześć, no dość głęboko. Dość głęboko. W tym, patrz, w tej bryłce tu. Patrz tu. Patrz tu. <laughs> Widać co tam jeszcze?
Mhm.
Patrz.
Patrz, i znowu chyba, ale tym razem chyba dwa grosze. <laughs> Przedwojenne, patrz. Tak? Ale ładny stan. Hop. Nie ma jak przyświecić, czekaj, tu sobie zobaczymy, bo to Nokta ma taką funkcję fajną. I możemy sobie z niej skorzystać. O, proszę bardzo. <laughs> Jesteście trochę trzęsie. <laughs> Patrz. Co to za monetka? O, dziesięć groszy przedwojenne. Widzisz tam, czy nie?
Mhm.
Patrz, dziesięć groszy. Ale ładne. dziesięć groszy, ale jaki stan zachowania piękny. dwudziesty. Nie no, normalnie taki stan zachowania jak normalnie z, jakby z tego. Ze szuflady wyciągnięta. Patrz. Dobra gleba, wiesz co, bo nie wypieprzali, wiesz co, tego e, dziadów. Nawozów. I nie ma skwaszonej ziemi. Jest dość, wiesz co, jest dość, dość, dość dobre stany są. Dobra, jeszcze pewnie ze dwa, trzy dołeczki. Dobra, do następnego. No, witam na podsumowaniu. Co my to dzisiaj wykopali? Już nie kopa, już tutaj ręce zamarzły. <laughs> I my, i my nie dokopali. Nie, nie ponakręcali my paru, paru fajnych sygnałów. Coś takiego. Nie wiem, co to jest. Jakaś, jakieś ozdoby chyba. Jakieś ozdóbki. Coś takiego. Kapselek. O, ale tylko jeden. Tu jakaś, nie wiem, to od konia chyba. Jakieś łuski. No tu jeszcze monetki. Ptasia obrączka. O, naboik. I monetek mamy z takich lepszych, to mamy tak. Dwie dwugroszóweczki przedwojenne. Czyli to mnie cieszy. Potem dziesięć groszy. Dwudziesty trzeci. dziesięć groszy. Dwudziesty piąty.
Tej to nic nie widać, bo jeszcze nie wiadomo, co to tu jest, ale oczyścimy ją w domu. Tu jest, co to mamy? O. Tu mamy pięć groszy. I tu mamy jeszcze jedną monetę. Dość stara będzie. Co to za monetka? Nie wiem, co to za moneta. Już tak zjedzona, że... No. Ile my szukali? Dwie godzinki. To jest efekt dwóch godzin poszukiwania. Nie jest źle. <laughs> Dobra, trzymajcie się i do następnego.